O nie! Nieskończone są te wody. No ile jeszcze można płynąć? A gdyby tak trochę urozmaicić grę? Hmm. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Chudyfikacje. Dzisiaj zaprezentuję wam modyfikację Ocean Adventures, czyli jak widzicie przygody o na oceanie. Już co się zmieniło? Zmieniło się, już widać tutaj w tym obrazek, ten co się kręci tak w głównym menu. Są wyspy, czyli znajdujemy się na oceanie. Teraz wejdziemy na świat specjalnie wygenerowany. Można pobrać tylko samą modyfikację, ale i generator, który jest według mnie bardzo przydatny do tej modyfikacji. Generuje on nam duże oceany i takie średniej wielkości wyspy. A więc co się znajduje? To jest pierwsza wyspa. Poczekajcie, ja muszę zobaczyć, jak ona się nazywa. Yy, to jest zwykła wyspa, to jest Forest, Forest Island, to jest, to jest wyspa, no niby lesista. To są wyspy Desert Islands. Są jeszcze wyspy Jungle Island. Tam po prostu jest biom dżunglowy. Yy, nie wiem, czy mam takie, takowe tutaj. Chyba nie mam, chyba nie mam niestety. Korzystam z mod modyfikacji More Creative. I pokażę wam najpierw, najpierw wam pokażę page one. No dobra. Yy, najpierw pokażę wam, czy jest tutaj ten jajko spawnujące tego, tego czegoś. Jest. Pirate Zombie. To jest zombie pirat. Yy, nie wiem. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, yy, nie wiem, nie mogę wyłączyć yy, Creative'a, bo nie mam tu many items. I zobaczcie, ile ja go biję. I co z niego leci? To co z Pigmena normalnie, no od, odgłosy świni. Nie napracowali się autorzy, żeby dodać jakieś własne tutaj odgłosy. No to co? Yy, przedstawię wam resztę z tej modyfikacji. To macie to pierwsze jajko. Yy, dalej. Te wszystkie są, te wszystkie rzeczy są, jak widzicie, wypisane tutaj. No dobra. To teraz yy, taka łódka. Nie wiem, czym ona się różni, ale domyślam się, czym się różni. Uwaga.
Uwaga, uwaga! Uwaga! I... Siup. Czyli tak jak myślałem, że ona nam się po prostu nie niszczy tak uparcie jak te poprzednie udencje. No to wy zobaczymy sobie, jak to skraftować. Jest redstone, dobra. Łódkę kraftujemy tak jak zwykłą łódkę, tylko że jeszcze kraftujemy tutaj, o, tak, tak, no. No i to tyle. No to teraz poczekaj, co to jest? Tak. Zagubiłem się trochę. Szukamy dalej kolejny rice, czyli ryż. Rice seeds i uwaga, czym się charakteryzują sadzonki ryżu. Tak weźmiemy trochę, tak weźmiemy trochę i czym się charakteryzują. Eee, poczekajcie. Pokażę wam to w praktyce. Nie posadzimy ich tutaj. Szczerze <laughs> mówiąc, to nie wiem, gdzie my je w ogóle posadzimy. Na wodzie? Ech, nie, nie wiem, poczekajcie, zaraz wam powiem. Dobra, już chyba wiem, bo tutaj jest tak trochę niewyraźnie na tej stronie z modyfikacją. Tak? Ona, on musi... No... Nie wiem co. Chwila. Y, zaorane pole. Klikamy jeszcze raz i co? No i nie wiem. Może dużo razy trzeba tak nawalać? No nie wiem. To, to ma być niebieskie w każdym bądź razie. Zaraz do tego wrócimy. No nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Przejdźmy dalej. Zatem no, dziwne, trochę dziwne. Eee, m, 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 glowstone, glowstone, taki glowstone dust. To ja wezmę, poszukam glowstone. Jest jasnopył, lilia. E, nie wiem, jak jest lilia, li... Lilia, lilia wodna, nie wiem, lili się pisze, nie wiem. Dobra. I co z tym robimy? E, możemy sobie barwić. Mhm.
A może tak? O! Udało się! Udało się. Jest gotowe do uprawy ryżu. Chyba musi być otoczony z dwóch czy z trzech stron wodą. No nie wiem, musicie sami pokombinować. Teraz zobaczymy, jak to z mączką kostną się sprawuje. Czy można? Można. I aha, no tak sobie oczywiście posadzę. E, tak to wygląda. E, I wygląda w ten sposób. Co jest? No, nieważne. Raz się przyjmie, raz się nie przyjmie. No dobra, jak widzicie już. Pomińmy to, zostawmy to w spokoju. Dalej. Poszukamy sobie po dnie morza. Nie wiem, czy sobie poszukamy. Bo na dnie morza występują takie oto przedmioty. Weźmiemy sobie w all. I występują takie glony. No bo to są glony. Mhm. A, nie pokazałem wam jeszcze jednej rzeczy. Miseczka. Gdzie jest miseczka? Miseczka. I można robić zupkę ryżową, czy tam talerz z ryżem. No właśnie, talerz z ryżem. Można sobie robić do jedzenia, to służy też jako jedzenie. Dobra. I teraz pokazuję, jak się robi takie danie glonowe. Możemy łowić ryby, to się łowi tak samo normalnie. To się łowi tak samo normalnie. Te re, ryby rainbow, czyli takie, nie wiem, tęczowe ryby to się chyba nazywa, tak? Salmony i jeszcze pik, nie wiem co to. Powiedzmy, że szczupaki, <laughs> chociaż się mylę. No to i możemy craftować to, co teraz chcę wam pokazać, z dowolną rybą. Pokazuję wam recepturę sushi. Możemy to craftować z dowolną rybą i powstają nam cztery sushi, które możemy sobie smacznie wcinać. No i jeszcze jedno, którego zapomniałem wam pokazać. Pewnie jeszcze nie jedno, ale kolejne, co wam pokażę, to będzie miksturenia. Taka, o, z rumem, z rumem. Gdzie są buteleczki? By, o. Widzicie, jaka przydatna jest ta modyfikacja. Kraftujemy ją w taki sposób.
I ją chyba możemy normalnie pić, tak mi się przynajmniej wydaje. A ja mam more creative, proszę. I co to daje? Nudności. Takie za, taka zamuła. Ech. Przy okazji wam, jak ja mam more creative, to ja pokażę wam, jak działa ryż. Znaczy nie, nie pokażę wam, bo mam full H P, poczekajcie. Możemy tak samo jeszcze sobie tworzyć takie miski lub takie blowfish steaki, czyli takie ciastka, o których no modyfikacja nie wspomina, to znaczy tam na stronie internetowej nie wspomina, ale sami się przekonajcie, może coś dodadzą, obserwujcie ten post i oczywiście link do downloadu znajdziecie w opisie. Można ściągnąć także wersję serwerową tej modyfikacji. A więc ja myślę, że pożegnam się z wami. Co jest? <laughs> Coś schrzaniłem? No dobra. Yy, pożegnam się z wami. Do, do zobaczenia w kolejnych modyfikacjach.